Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Smak Rozwoju, a moim i Państwa gościem dzisiaj jest Katy Carr, brytyjska piosenkarka polskiego pochodzenia. Nie ukrywam, że o Tobie, Twojej twórczości można mówić bardzo długo, ponieważ Twoja misja, Twój dorobek artystyczny, Twój talent i umiejętności zasługują na wielkie uznanie. Proszę Państwa, Katy Carr to nie tylko brytyjska piosenkarka polskiego pochodzenia, to również wspaniała osoba, która niewątpliwie tworzy most pomiędzy Polakami a innymi narodami, ponieważ jej twórczość zawiera polską historię.
Um, ja w ogóle nie widziałam, że ja będę miała tego droga. dziesięć lat temu spotkałam wielki muza dla mnie, pana Kazika Piechowskiego. On uciekł z Auschwitz lat czterdziestego drugiego i miałam okazję e, pisać piosenkę e, nazywaną Commander's Car, ale nie widziałam, jak pisałam piosenkę, że pan jeszcze żyje. I potem poszłam do Polski i na pierwsze e, spotkanie robiłam mały filmik e, Kazik i samochoda komendanta, Kazik and the Commander's Car. I potem um, bardzo byłam bardzo blisko razem z pana Kazika, bo on mi robił, mogę powiedzieć, taki zaszczyt w, w jego polski patriotyzm i jego pasję do Polska. I nie wiedziałam nic o polskiej historii, mogę powiedzieć, dziesięć lat temu. I dzięki pana Kazika, no troszeczkę więcej <laughs> wiem i um, on kierował mnie, żeby pisać te piosenki. On mnie inspirował. On mnie inspirował, jak on był w polskim partyzanci, jak był w Armia Krajowa. E, on mnie kierował, żeby uczyć więcej o polskim pilocie, o generał Scout.
Nadszedł dobry czas, by uwierzyć, że to wszystko już dziś stało się. Kochaj to, co robisz, a wciąż będziesz trwać, wiecznie trwać.